Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś mam dla was mały poradnik dla hunterów, tych, którzy są nieco zagubieni po wyjściu właśnie patcha 6.0.2, na którym aktualnie jestem. Pokażę wam wszystkie speki i jak nimi grać po zmianach, jakie zmiany zaszły. No i ogólnie takie moje rady, jeżeli chodzi o Huntera. Oczywiście ci, którzy już ogarnęli to, mogą, nie muszą tego oglądać. Jak ktoś nie jest zainteresowany Hunterem, no to to nie jest może filmik dla was, ale może ta wiedza tutaj może się przydać do tego, aby ogarnąć, jakie są mocne albo słabe strony właśnie owego Huntera. Więc przejdźmy sobie do gry tutaj. Powinniśmy zaraz tutaj trafić. Jesteśmy w grze, ok, jesteśmy na moim Hunterze i uprzedzam parę pytań. Jeden, kiedy zmieniam się na Dwarfa? Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dwa, czy zrobię poradniki do innych klas? Także nie wiem, jako że Hunter jest to moja klasa, którą ja ogarniam najbardziej, choć i tak znajdzie się ktoś, kto gdzieś tam wie lepiej, tak? Ale whatever, whatever, okej. Przejdźmy sobie do mojego Huntera. Ja aktualnie gram w speku, który nazywa się Marksmanship, czyli powiedzmy swojego rodzaju sniper, mógłbym to powiedzieć. Jest to spek, który prawdopodobnie będzie towarzyszył mi aż do samego levela setnego, zaraz wytłumaczę dlaczego. Więc jeżeli chodzi o główne umiejętności, to u nas będzie standardowo to Aim Shot, Chimera Shot, Steady Shot oraz Rapid Fire. Co ciekawe, ten spek to jest jedyny spek, który posiada odpałkę wbudowaną w swoją specjalizację. Pozostałe dwa speki, Survival i Beast Mastery, takiego czego, nie, Survival w sumie nie, niczego nie ma, natomiast Beast Mastery zamiast Rapid Fire ma Bestial Wrath, czyli są to dwa speki, które posiadają jakiekolwiek odpałki, które można użyć podczas walki. Natomiast przejdźmy także do talentów i glyfów. Glyfy w sumie nie są aż tak ważne. Jeżeli chodzi o PvP oraz PvE na 15 poziom, nie trzeba tutaj kombinować tak naprawdę. Jeżeli chodzi o PvE, możemy sobie wybrać Post Haste albo Crouching Tiger, Hidden Chimera. Zmiany są takie, że Wyvern Sting teraz jest kastowany, więc nie warto go tak naprawdę brać. No chyba że na PvE, natomiast Binding Shot sprawuje się o wiele lepiej. Tutaj oczywiście mamy 45, to można sobie wybrać, co się chce. Na 60 poziom polecam Steady Focus, który został zamieniony, znaczy Fervor, wcześniejszy spell, który dawał 50 fokusa i następne 50 w trakcie tam chyba 10 sekund, został zamieniony na to. Strzelając dwa steady shoty albo dwa cobra shoty pod rząd zwiększa regenerację naszego fokusa o 50%, więc także to polecam. Murder of Crows, wytłumaczę dlaczego, jest lepsze, wydaje mi się, od Stampede, zwłaszcza w tym speku. No i ostatnio taki, powiedzmy, surprise debiutant, nowy baraż, który działa o wiele, wiele lepiej. Co do glyfów, to tak naprawdę zależy od was, czy będziecie grali PvP czy PvE, więc tutaj możecie sobie wybrać, co chcecie. Ja mam Disengage, Deterrence oraz Chimera Shot. No i dobra, przejdźmy do tego, co tak naprawdę się zmieniło. Zmieniło się w Hunterze Marksmanship to, że nie ma Arcane Shota, więc Arcane Shot był używany w momencie, gdy mieliśmy dużo fokusa i trzeba było zbić ten fokus. Teraz Powiedzmy, Marksmanship stał się takim troszeczkę casterem. Nie mamy żadnej umiejętności, która jest instant oprócz Chimera Shot, który to Chimera Shot jest najpotężniejszym waszym czarem, więc pamiętajcie, że Chimera Shot musicie używać za każdym razem, gdy powiedzmy jest on zejdzie z cooldowna, czyli po prostu jak zejdzie mu to ten czas ładowania swojego. Na dodatek Chimera Shot teraz działa na takiej zasadzie, że jeżeli mamy dwa targety obok siebie, no to Chimera Shot rozdzieli się, zadając te same obrażenia na dwóch targetach, więc to jest całkiem fajne, jeżeli chodzi na przykład o zabijanie mobów czy coś takiego. Natomiast obrażenia są naprawdę potężne, jeżeli chodzi o Chimera Shot. Tutaj akurat mamy kukiełki, które są na mniejszym levelu, więc tutaj po 600k zadajemy obrażeń, natomiast odwróćmy się na Raider Training Dummy. No i okej, jeżeli chodzi o Huntera teraz Marksmanship, rotacja wygląda na takiej zasadzie, że walkę najlepiej rozpocząć od Aim Shot plus Chimera Shot. To combo sprawia, że będziemy mieli dosyć solidnego boosta na sam początek. Następnie, jako że właśnie Hunter nie ma żadnych takich, albo kastujemy, czyli musimy czekać jakiś tam okres czasu, żeby strzelić, albo czekamy na Chimera Shot, więc nie ma takiego czegoś pomiędzy właśnie tymi strzałami, co by wypełniło te obrażenia. Dlatego też staramy się jak najszybciej wyciągnąć Murder of Crows, które sobie po prostu w trakcie kastowania będzie pykać, bo innych dotów nie mamy. Nie mamy także Serpent Sting, więc to będzie sobie tam pykać i nadrabiało te obrażenia, które są pomiędzy na przykład ładowaniem albo tutaj ładowaniem czaru Chimera Shot. Następnie mamy coś takiego jak Barrage, który jest genialny teraz, zadaje on dużo obrażeń, zadaje on obrażenia do wszystkich targetów przed nami, ale także fajnie się sprawia, jeżeli chodzi, znaczy fajnie się jakby go używa w momencie, nawet jeżeli mamy jednego targeta, więc to jest bardzo przydatne i to wygląda na takiej zasadzie. To jest bardzo proste, nie można bać się używać aim shot, jeżeli na przykład target ma mało HP, no to nie bać się wypulować jeszcze ten aim shot. Natomiast mamy bardzo jeszcze jedną ważną rzecz. Mastery Marksmanship Huntera zostało zmienione na takiej zasadzie, że mamy Sniper Training. Sniper Training działa to na takiej zasadzie, że dostajemy aurę, która zwiększa nasze zadawane obrażenia, nasz Critical Strike oraz dystans, z którego możemy strzelać, zależnie od tego, ile mamy mastery. W moim przypadku jest to 9%, więc stojąc w miejscu będę zadawał więcej obrażeń na pewno i będę mógł z dalszej odległości strzelać. Dlatego też trzeba pamiętać, żeby gdy mamy okazję stać w miejscu, to najlepiej troszeczkę postać i będzie ok. Natomiast jeżeli się ruszymy, to ten buff zostanie nam jeszcze przez 6 sekund. Więc przez 6 sekund jeszcze będziemy mieli bonusy tego Sniper Training, później to znika. W momencie, gdy chcemy aktywować go jeszcze raz, musimy stanąć w miejscu i mijają 2-3 sekundy i znowu załącza nam się Sniper Training. Dlatego też możemy tak bezpiecznie przez 3 sekundy ruszyć się, Stanąć i praktycznie cały czas mieć ten sniper training na sobie, więc jeżeli musimy się ruszyć, najlepiej użyć disengage'a w tamtą stronę i już jesteśmy, bo zobaczcie, disengage to jest naprawdę spory, spory kawałek drogi możemy sobie przeskoczyć. No i okej, pokażę wam mniej więcej, jak wygląda tutaj mój DPS, więc odpalamy się oczywiście wszystkimi swoimi odpałkami. No i zaczynamy od Aim Shot plus Chimera Shot, które tutaj zadają nam sporo obrażeń. Ładujemy dwa steady shoty najlepiej. No i tutaj pomiędzy możemy sobie jakiś baraż włożyć, mamy cooldown, więc zestakujemy go sobie z naszym aim shot. I to bardziej nie ma tutaj takiej solidnej rotacji, jeżeli chodzi o to, natomiast jest to bardziej takie fluid, czyli takie flow, że tak to nazwę, czyli po prostu jakoś to idzie tam. Natomiast zobaczcie, że tutaj udało mi się wypulować jakieś 13 DPS-u, to jest całkiem sporo. Pamiętajcie, że to jest Raider Training Dummy, dlatego nie zawsze w niego trafiamy. Nie możemy nic z tym zrobić, bo nie ma już takiego stata jak hit rating, więc ja tak naprawdę z trafianiem mogę mieć tutaj problemy. Natomiast na bossach Mists of Pandarii trafia się praktycznie cały czas. Wydaje mi się, że to jest chyba już na Warlords of Draenor przystosowane, ale nie jestem do końca pewien, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze raz starać się użyć Chimera Shot w trakcie, pamiętać o tym Sniper Training, który jest dla nas bardzo ważny. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda range, z którego możemy strzelać w momencie, gdy mamy Sniper Training. Ok. W momencie, gdy mamy Sniper Training, możemy strzelać, uwaga, z takiej odległości. Tutaj mamy odległość, uwaga, z takiej odległości możemy sobie strzelać. Czyli jest to całkiem sporo, jeżeli boss jest gdzieś tam daleko, no to na pewno to nam się tutaj przyda, bo nie musimy się ruszać i wtedy na przykład jak ktoś kajtuje bossa, przykładem może być tu Dark Shaman, który trzeba ten tutaj, dobra, trzeba kajtować, trzeba, wiecie, się ruszać. To tutaj Hunter nie musi. No okej, znika nam Sniper Training i już zobaczcie, że nie możemy strzelać. No to teraz podejdźmy sobie i zobaczcie, że tutaj mamy kawałeczek bliżej. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o Huntera, Marksmanship jest to najlepszy aktualnie spec. W następnym odcinku przejdziemy sobie przez Survival. Natomiast jeżeli chodzi o PvP i PvE, to aktualnie jest najlepszy spec. Co do levelowania na Warlords of Draenor, wydaje mi się, że też będzie dosyć solidny. A więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie zadać je w komentarzach na dole. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!